The dream is always the same.
We are assassins.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. To taki odcinek, a wręcz absolutnie spontaniczny. Wszystko zaczęło się od filmu UNCHARTED.
Hey!
Kłótnie i krzyki kinomaniaków, co jest dobre, co jest złe, jakie były najlepsze ekranizacje gier, które były najgorsze, czy Lara Croft była ok, czy nie.
Quiet.
Dlatego postanowiłem tak na szybko w miarę przypomnieć sobie te filmy. Wiele z nich, właściwie prawie wszystkie oglądałem. Jeden musiałem dooglądać. No i właśnie dzisiaj takie zestawienie, czyli dziesięć najlepszych filmów, które powstały na podstawie gier. Na miejscu dziesiątym właściwie nie jeden tytuł, ale człowiek. Człowiek instytucja, człowiek legenda, uznawany przez wielu za najgorszego reżysera świata, czyli Uwe Boll. Oczywiście Patryk Vega miałby na ten temat inne zdanie, ale przez wielu jest uważany za najgorszego reżysera.
Basically, my message is f yourself.
Scanner's clear.
Ale to on stworzył niesamowite, niektóre <laughs> przerażające w swojej głębi ekranizacje gier, słynnych gier. Alone in the Dark, House of Dead, Postal czy Far Cry.
I got your back, you got mine, okay?
Te filmy do dziś u wielbicieli gier wzbudzają łzy, wściekłość, zgrzytanie zębów, śmiech albo nawet radość. Do wyboru, do koloru, a więc miejsce dziesiąte to właśnie Uwe Boll.
You're coming with us.
Behind you!
Hold it right there! Damn it. Let's move, people!
Two coming through the wall.
Miejsce dziewiąte, czyli Final Fantasy Spirits Within. A to było coś, co zaskoczyło prawie wszystkich.
Just what the hell do you think you're doing?
There's a life form in here.
There hasn't been life here in years.
Well, there is now.
To było wielkie wyzwanie wizualne i taki elektroniczno-komputerowy przełom. Aktorom już dziękujemy. Tomek Cruise może ze swoim cateringiem za dziesięć milionów dolarów pomaszerować na plan Mission Impossible. Miejsce ósme. Ten pierwszy raz sam na sam z Angeliną Jolie. Czyli Tomb Raider mimo wszystko. Assassin's Creed. Oczekiwania były gigantyczne. A fantastyczna stawka aktorska. Michael Fassbender, Jeremy Irons. No, to wszystko ciągnęło w górę. Wszyscy oczekiwali.
Wait a minute!
Welcome to the Spanish Inquisition.
Z jednej strony aktorsko było naprawdę nieźle, ale wielbiciele gier narzekali na całą fabułę i to wszystko, co tam wepchnięto.
I believe you are destined for great things.
Let's find out.
Powiem wam, że ja mam bardzo mieszane odczucia co do tego filmu, ale, ale na pewno warto zobaczyć Assassin's Creed z powodu Michaela Fassbendera i aktorstwa jako takiego w tym filmie.
Miejsce szóste, Silent Hill. No, to było przerażające. Cały klimat wizualny był niesamowity. No i te piramidki. <clears throat>
Christopher, Sharon's gone. I need your help. I'm not okay.
Where is she? I'm trying to find my wife.
She looks exactly like Sharon.
Why? Rose, hurry! It's coming! What's happening? Oh!
Miejsce piąte, Resident Evil. Można powiedzieć, że pod względem odwzorowania gry to cała seria prawie była ok, ale początki były najlepsze.
It's time.
We have to get out of here.
Prince of Persia, czyli Książę Persji, tak to chyba się nazywało u nas. E, przygodowe kino akcji z piachem w tle i naprawdę e, to była fajna przygodówka, no i Jake Gyllenhaal, no tak, byłem na tak, zdecydowanie.
Hold this.
Miejsce trzecie, Warcraft. Warcraft. Um, hmm, wtedy powiem wam, że byłem gotowy zmieszać ten film z błotem, ale jak poszedłem do kina, zobaczyłem całość, to poczułem jednak fajny taki klimat fantasy.
Whatever you plan to do, do it now!
Dobrze zrobiony, ze świetną muzą i tym głównym motywem przewodnim. No i uznałem, że to jest jedna z lepszych ekranizacji gier.
Miejsce drugie to pewnego rodzaju zaskoczenie i film, który musiałem nadrobić. Nie widziałem go wcześniej, a no i zaskoczył mnie. Myślę, że zaskoczy wielu z Was. A więc wsi spokojna, wsi zaśnieżona, a gdzieś tam czai się wilkołak. To nie był tytuł, bo tytuł to...
Should have packed our snowshoes.
What? People do that?
You know, fun fact, not only is it the oldest, but remains one of the most effective means of traversing the ice.
Everything.
Oh. Uh, also... Holy!
Probably a wolf.
Kryminał w stylu Agaty Christie i <laughs> przy okazji zwariowana, szalona komedia. A całość naprawdę świetnie wymyślona i zagrana.
Who is packing? Well, we're having a good old-fashioned sleepover.
With guns, though.
With guns, yes. One of what?
A lycanthrope.
A what?
A werewolf.
How could it gotten in here?
Oh. You know, we're probably just gonna head out.
This isn't...
Or just, just pull it.
Oh,
It's fine. We got it on our own. Just, just you go ahead, please. No, spare me.
oh, Oh, please, Don't.
please.
Oh, please. Please don't bother the lock.
Me. I
Oh my goodness, I could have gotten it.
Miejsce pierwsze. Najlepszy film, który powstał na podstawie gry. A więc ten film jeszcze nie powstał, bo jak na razie filmy na podstawie gier to taka kategoria może filmów klasy B, C i jeszcze dalej. A ja czekam na film, który po prostu nas poruszy, złapie za gardło i trafi do kategorii tak zwanej A. UNCHARTED na przykład miało potencjał. Potencjał miało, ale się nie udało. Ale czekamy, bo już w kolejce, może właśnie do pierwszego miejsca, a jest coś takiego jak Last of Us.
What if it's true?
Do I need to remind you what is out there?
Once upon a time, I had somebody that I cared about. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed.
No i mam też ogromne oczekiwania względem filmu, który ma powstać, czyli BioShock, ale z drugiej strony znając grę, hmm, no, no nie wiem, no nie wiem, bo to jest coś dozwolone od lat osiemnastu dwudziestu jeden i czy można nakręcić taki film właśnie w takiej kategorii? No cóż, zobaczymy.
What price happiness, what price happiness? Who can truthfully say? But for every share, with tears we pay. Remember that sunshine always follows the rain.
It's all over now. No! No! I won't hurt you!
Odcinek był absolutnie spontaniczny, niezwiązany z żadną premierą, no może Uncharted, które po prostu zepsuło mi trochę humor, ale jestem też ciekawy, jakie wy macie swoje zdanie i swoje typy. Czy nasza lista wpasowuje się w waszą, czy uważacie, że coś powinno się tam jeszcze pojawić? Jestem bardzo ciekawy, piszcie. A już w następnym Kinomaniaku fantastyczny, znakomity film, który no, walczy o, będzie walczył o Oscary, ma kilka nominacji i który bardzo mi się spodobał, czyli film Belfast. Do zobaczenia.
Is not how the story ends, but rather the place where it begins.
We're looking to cleanse the community. You wouldn't want to be the odd man out in this street.
You touch my family and I'll kill you.